Wiosna to szczególna pora roku ze względu na pojawianie się piskląt, podlotów oraz młodych ssaków. Ludzie też mają zwiększone zapotrzebowanie na spacerowanie po sezonie zimowym, a więc też zauważają więcej sytuacji związanych ze światem przyrody. Dzisiaj z Fatimą Hayatli porozmawiamy sobie o tym, jakie sytuacje związane właśnie ze zwierzętami możemy napotkać wiosną, czy zwierzęta te potrzebują naszej pomocy, czy są sytuacje, w których po prostu należy je poobserwować, a nie podejmować żadnych interwencji. Jeśli chodzi o ulubione zwierzęta łazienkowskie naszych odwiedzających, to chyba na pierwszym miejscu znajdują się nasze sowy, czyli puszczyki zwyczajne. I wiosną rzesze fotografów, miłośników przyrody i po prostu odwiedzających obserwują gałęzie drzew w poszukiwaniu młodych puszczyków, które wyszły z dziupli. Czasami takiego małego puszczyka możemy spotkać nie tylko na gałęziach drzew, ale również na przykład na alejce ogrodowej. I czy taka sytuacja wymaga jakiejś pomocy temu ptaku?
W momencie, kiedy puszczyki młode, czy też nawet i dorosłe znajdują się na ziemi, wtedy rzeczywiście mogą wymagać naszej pomocy. Przy czym to nie jest pomoc na zasadzie takiej, że musimy je zabrać gdzieś do domu, do ośrodka, tylko jeżeli jesteśmy oczywiście w stanie, no to wtedy bierzemy taką właśnie puszystą kulkę, sowę. Możemy to zrobić na przykład przez jakąś bluzę, no i przesuwamy ją gdzieś na jakiś, jakąś niską gałąź albo na krzew i wtedy ta sowa będzie już w ukryciu, więc krukowate nie będą jej atakować, a dzięki temu, że jest wyposażona w ostre szpony, już wyrośnięte lotki, czyli te długie pióra na skrzydłach, no to wtedy sobie świetnie poradzi i kiedy się poczuje już gotowa, no to będzie się wspinała po drzewie bardzo sprawnie. Oczywiście dotyczy to ptaka, który nie jest ranny. Jeżeli widzimy, że taka sowa, która znalazła się na ziemi, jest ranna, gdzieś widać krew, no to wtedy już wezwijmy straż muzealną i wtedy straż skontaktuje się z ekopatrolem.
Mhm. Jeśli chodzi jeszcze o ptaki, to chyba drugą taką najbardziej rozpoznawalną u nas grupą właśnie spośród awifauny są ptaki związane ze środowiskiem wodnym. Powiedz proszę, jakie gatunki ptaków wodnych możemy tutaj spotkać i czy właśnie wiosną mogą się zdarzyć jakieś sytuacje związane z ich pisklętami, podlotami, które wymagają naszej pomocy?
Jeśli chodzi o gatunki lęgowe w Łazienkach ptaków wodnych, no to na pewno mamy tutaj krzyżówkę, mamy mandarynkę, mamy nurogęś, no i mamy jeszcze takiego ptaka, który nazywa się łyska, który nie jest kaczką, jest chruścielem i troszkę inaczej wygląda niż cała reszta kaczek. Niewykluczone, że i łabędzie też mogą dołączyć do tego grona. Natomiast mogą być różne sytuacje, na przykład możemy spotkać takie piskle, które jest ranne, albo takie, które zostało przez dłuższy czas nie jest ze swoją matką, która je wcześniej wodziła. No to wtedy warto poobserwować takie piskle, no i jeżeli rzeczywiście przez dłuższy czas jest samo albo jest ranne, no to wezwać straż muzealną, bo wtedy takie piskle należy ogrzać i jeżeli mamy na tyle powiedzmy odwagi i możemy wziąć też je w ręce, no to do czasu, kiedy straż muzealna przyjedzie, no to wtedy ogrzać je w dłoniach.
Hmm. Wspomniałaś też o traczach nurogęsiach. To są takie szczególne chyba kaczki, ponieważ one mają troszeczkę inny tryb życia niż pozostałe nasze lęgowe ptaki wodne, bo wychodzą poza łazienki, prawda? Czy w związku z tym, że są takimi spacerowiczkami, mają jakby więcej zagrożeń na swojej drodze?
Faktycznie, nurogęsi są dość specyficznym gatunkiem, bo jak krzyżówki, mandarynki, łyski zostają w łazienkach albo niewiele z nich przechodzi poza łazienki, no to nurogęsi robią to właściwie wszystkie, te, które są lęgowe w dziupli w którymś z drzew łazienkowskich. No to później te młode po wyskoczeniu z takiej dziupli idą za matką, no i matka instynktownie po prostu idzie do Wisły razem z tymi pisklętami. Jeżeli widzimy taką samicę nurogęsi, która sobie spaceruje, właściwie no, próbuje uciec z łazienek i dotrzeć do tej Wisły, to pamiętajmy, żebyśmy zrobili jej taką, powiedziałabym, ścieżkę, żeby zrobić jej wolną drogę do tego, żeby mogła sobie przejść. W Łazienkach nie powinno być dużego problemu, dlatego że za pomocą właściwie drogi wodnej może do tego kanału piaseczyńskiego dotrzeć. Większy problem jest, jeżeli spotkamy taką nurogęś na kanale piaseczyńskim po stronie wschodniej. Wtedy jak widzimy, że ta nurogęś chce przejść na drugą stronę, wezwijmy już Straż Miejską, Zarząd Zieleni. Oni już wiedzą, co zrobić i zorganizują akcję bezpiecznego przeprowadzenia tej samicy z młodymi do Wisły.
Mhm. No tak, wiemy już co nieco o sowach, o kaczkach, o, o łyskach, no ale to nie jedyni przedstawiciele naszej awifauny tutaj. Wiosną pojawia się jakby ta specyficzna grupa młodych, czyli właśnie pisklęta, podloty i nie tylko zresztą w Łazienkach. Wielu ludzi ma problem z odróżnieniem piskląt od podlotów. Mogłabyś opowiedzieć tutaj, jak rozpoznać te dwa stadia w rozwoju ptaków i, i czy któreś właśnie wymagają interwencji, a, a któreś może nie?
Jasne. Jeżeli mamy do czynienia z, z pisklęciem, no to jest to mały ptak. Zazwyczaj jeśli, jeśli chodzi o tak zwane gniazdowniki, czyli, czyli pisklęta, które przez te powiedzmy dwa trzy tygodnie są w gnieździe i dopiero te, i tam są karmione i dopiero potem z nich wychodzą, no to jeżeli mamy do czynienia z pisklęciem, no to ono będzie zupełnie Zupełnie łyse, bez, nie będzie opierzone albo będzie miało tylko puch na sobie. I wtedy takie, takie zwierzę, jeżeli zobaczymy na ziemi, no to wymaga naszej interwencji, ponieważ po prostu może zostać wyziębione. I wtedy najlepiej wezwać straż muzealną, która wezwie ekopatrol, bo taki już ptak no, musi trafić do azylu, bo inaczej nie będzie w stanie przeżyć. Natomiast mamy jeszcze taką bardzo specyficzną grupę, która może nam się wydawać, że bardzo potrzebuje naszej pomocy, i są to podloty, czyli, czyli małe ptaki, które wyglądają jakby, jakby potrzebowały takiej pomocy, ponieważ mają trochę jeszcze puchu na głowie, generalnie są całe opierzone i mają bardzo krótkie ogonki. One nie, lat-, nie latają, czasami podlatują, ale raczej gdzieś skaczą po ziemi. Jeżeli zobaczymy takiego podlota na ścieżce albo na jakimś otwartym terenie, wystarczy, że go przesuniemy w jakieś bezpieczne miejsce typu y, gdzieś przy krzewie, żeby mógł się schować y, przed atakiem drapieżników na przykład. No i już nawołując się z rodzicami y, znajdą siebie y, doskonale. No i żaden y, człowiek nie zastąpi mu rodzica, więc nie porywamy takich podlotów.
Nie kradniemy podlotów.
Nie kradniemy.
Nie tylko z Łazienek, ale, ale ze wszystkich miejsc w Warszawie i poza Warszawą również.
Pozw- Pozwólmy rodzicom wychować je na swój sposób i, i nauczyć, jak rozpoznawać zagrożenia.
No tak, w Łazienkach poza tymi ptakami naszymi rodzimymi i azjatyckimi mandarynkami, o których już wspominałyśmy, mamy też pawie, tak, które nie są naszym rodzimym gatunkiem, ale są taką wizytówką Łazienek i ulubieńcem chyba naszych zwiedzających. No i kilkukrotnie dostawaliśmy zarówno e-maile i, i telefony od osób będących poza Łazienkami, że wasze pawie uciekły, znajdują się tutaj czy tutaj w okolicach Łazienek i jeżeli napotkamy taką sytuację właśnie, że pawie są poza Łazienkami, co robić? Czy w ogóle należy to zgłaszać?
Myślę, że warto zgłosić łazienkom, że taka y, sytuacja ma miejsce, ale przede wszystkim y, najważniejsze, żeby nie dokarmiać tych pawi y, poza właśnie łazienkami, gdy, kiedy już je wtedy spotkamy, y, dlatego żeby nie przyzwyczajać ich do tego, że jak pójdą poza łazienki, to też mają gdzieś jedzenie. Y, to nie chodzi o to, że one uciekają z łazienek, bo na przykład brakuje im pokarmu. Absolutnie, to nie o to chodzi. Chodzi o to, że no jeżeli one już zaczną wychodzić, zaczną gdzieś tam eksplorować, zwiedzać inne tereny, no to one już będą wychodzić, a tak jak wiemy, pawie w łazienkach chodzą luzem, nie mają podciętych skrzydeł, zwłaszcza że to mogłoby im przeszkodzić podczas na przykład konfrontacji z lisem.
Mhm.
No tak, tutaj na terenie Łazienek też są dokarmiane, więc jakby lubią tutaj być i mają, e, mają jakby dobry bodziec do tego, żeby, żeby tutaj być, więc myślę, że właśnie z tym dokarmianiem to jest jakby kluczowe, żeby, żeby nie dokarmiać ich poza mm, Łazienkami. E, A jeśli jeszcze chodzi właśnie o ptaki znajdujące się poza Łazienkami, to też było kilka zgłoszeń dotyczących mandarynek, że wasze mandarynki są w parku na przykład Skaryszewskim. E, O co chodzi z tymi naszymi mandarynkami? Czy w ogóle mandarynki są nasze łazienkowskie, czy, czy, czy jest tu jakaś inna sytuacja?
Faktycznie mandarynki mogą być jeszcze w innych miejscach w Warszawie, nie tylko w Łazienkach Królewskich. Taka cała populacja dzika, populacja mandarynki, którą, z którą mamy do czynienia od dwa tysiące pierwszego roku, rzeczywiście miała miejsce taki ten początek właśnie w Łazienkach. Natomiast potem wraz z tym, że jest coraz więcej mandarynek, no to one też szukają sobie innych miejsc, gdzie mogą prze-, przeprowadzić lęgi, gdzie mogą się przepierzyć, gdzie mogą zimować. No i takimi miejscami są między innymi Park Skaryszewski, Warszawskie Zoo, Park Kępa Potocka, Fort Bema, Park Moczydło, więc tych miejsc jest coraz więcej. Tutaj też bardzo zachęcam do odczytywania obrączek, ponieważ w Warszawie jest prowadzony projekt badania populacji mandarynki i odczytując takie obrączki będzie można się dowiedzieć, gdzie te mandarynki były zaobrączkowane, gdzie przebywają, w które miejsca latają, więc to jest też bardzo ciekawe. I nie są oczywiście, no, włas-, to są mandarynki w Łazienkach, nie są własnością Łazienek, nie są tutaj wpuszczane przez Łazienki i te obrączki są dla dzikich ptaków, a nie hodowlanych.
Mhm. I tutaj mamy ze sobą takie obrączki. E, możemy pokazać na nagraniu, ale też e, przedstawimy za chwilkę na fotografii.
Tak, tutaj mamy, e, pozwolę sobie jeszcze przynieść, przyniosłam sobie też e, obrączki dla krzyżówki, ponieważ wiele gatunków e, ptaków obrączkujemy również e, takimi plastikowymi obrączkami, więc e, jak spotkacie e, kaczkę albo jakiegokolwiek innego ptaka z kolorową obrączką, zgłoście do Krajowej Centrali Obrączkowania Ptaków, ponieważ to jest projekt naukowy i także osoba, która odczytuje te obrączki, może się dużo o tych kaczkach, czy też w ogóle ptakach obrączkowanych dowiedzieć. I żeby też się nie zdziwić, to jeżeli mają kolorową obrączkę, to na pewno będą też miały metalową, ponieważ metalowa obrączka zostaje z tymi ptakami na całe życie i ma unikalny numer. Natomiast y, obrączka plastikowa y, jest po to, żeby tylko ułatwić odczyt takiego, takiego numeru y, i ona na przykład może pęknąć podczas mrozu. Dlatego ptaki są obrączkowane wtedy dwoma obrączkami.
No tak, bardzo ptasio nam się zrobiło tutaj przy tym, przy tej wiosennej odsłonie. Natomiast no, zwierzęta łazienek no to nie tylko ptaki oczywiście, mamy też dużo ssaków na terenie Łazienek, natomiast no, takimi mm, ssakami, które chyba budzą największe emocje i, i kontrowersje może trochę też są lisy. Już, już o nich wspominałyśmy przy okazji drapieżnictwa chociażby na, na pawiach. Natomiast w związku z lisami pojawia się, pojawiało się czasami pytanie w kontekście ich sierści. Dlaczego czasami widywane są lisy z takimi przerzedzeniami sierści? Czy to im jakoś zagraża i czy trzeba coś w tej sytuacji robić?
To jest dość w tej chwili popularna choroba u, u lisów, czyli świerzbowiec. No i to jest, no objawia się między innymi tym, o czym już powiedziałaś, czyli ubytkami sierści na ciele. W przypadku dzikich zwierząt bardzo trudno jest zwalczyć tego świerzbowca, więc no tak naprawdę jak spróbujemy nawet jednego tego lisa wyleczyć, no to pięćdziesiąt procent populacji lisa jest koczująca, która może zaraz zająć dane terytorium, które się zwolni, więc one też zarażają się od siebie. No tutaj nie jesteśmy w stanie za, za dużo z tym zrobić.
Mhm. No i też biorąc pod uwagę, że to jest dzikie zwierzę i do tego drapieżne, to na pewno nie we własnym zakresie nigdy.
Oczywiście, nigdy we własnym zakresie i tutaj też podkreślam, żeby jak nawet taki jakiś, nie wiem, młody lis podejdzie do was, to absolutnie nie głaszczemy, nie karmimy z ręki.
<laughs>
To jest wciąż dzikie zwierzę.
No tak, i w ubiegłym roku też wróciła nam trochę ta wścieklizna na tereny Warszawy i, i okolic, więc no tym bardziej wskazana jest ostrożność. I tak naprawdę chyba ostatnie takie wiosenne pytanie, które się często pojawia przy okazji pomocy zwierzętom. Czy to prawda, że nie można dotykać młodych zwierząt, że rodzice je odrzucą? Czy, czy jest to prawda, czy nieprawda, czy może dotyczy konkretnych tylko gatunków?
Jest to prawda w przypadku ssaków.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o ptaki, no to ptaki nie porzucają swoich młodych, gdy czują zapach człowieka. Ale tutaj też oczywiście absolutnie nie zachęcamy do niepotrzebnego dotykania młodych ptaków. Zwłaszcza, że na przykład możemy spotkać się z tym, że jest młody ptak, chociażby wrona, to jest taki chyba najlepszy przykład, i podchodzimy do tej wrony młodej, no to zwracajmy uwagę na to, co się dzieje wokół, bo jeżeli zaczynają wokół nas krążyć dorosłe wrony, to one będą chciały nas zaatakować, bo będą myślały, że chcemy zrobić krzywdę temu ich maluchowi, będą robić wszystko, żeby go obronić. Dlatego jeżeli ma miejsce taka sytuacja, no to absolutnie do tego młodego nie podchodzimy, a jeżeli jest ranny, no to już wzywajmy straż muzealną.
Dobrze. I musimy pamiętać przy okazji pomocy zwierzętom, że tak naprawdę to nasze bezpieczeństwo jest zawsze najważniejsze i jeżeli interwencja byłaby właśnie dla nas zagrożeniem, to po prostu jej nie podejmujemy. Natomiast jeśli interwencja taka jest konieczna, chociażby właśnie w przypadku rannego zwierzęcia, w Łazienkach Królewskich kontaktujemy się ze Strażą Muzealną pod numerem dwadzieścia dwa pięćdziesiąt sześćdziesiąt sto trzydzieści jeden. Dziękuję bardzo za rozmowę, Fatima.
Dziękuję.